Dobrze, słuchajcie, przyszłam was poinformować, że będziecie pracować na mobilnej myjni samochodowej.
Bluzeczki, krótkie shorty, dżinsy, te sprawy, wiesz.
Ej, wiecie, jaka to jest ciężka praca, myjnia?
W przypadku dziewczyn na pewno nie będzie to jak z amerykańskiego filmu. Najebią się i będą na kacu tak myły, z oczami podkrążonymi. <laughs> I chuj tam będzie z American Dream.
No w pracy spoko, musieliśmy myć auto, Alan odkurzał, ja y, tam myłam jakąś parową tą takim czymś i tam miałam przecierać szmatą.
Nie chcę tego robić, a jakie jest inne zadanie?
Robota jest y, dobra, tylko że ten szef cały czas za mną łaził. Dlatego tak dużo musiałam zrobić, bo nie mogłam się pościemniać. Jakby za mną nie łaził, to bym zrobiła mniej, a że za mną łaził, to musiałam cały czas y, coś robić, nie?
Nie rzucaj.